Cześć! W tym odcinku zbuduję prosty układ sterowania gniazdami elektrycznymi dwieście trzydzieści woltów. W tym moim projekcie wykorzystam taki oto przekaźnik firmy Eltako. Ten projekt będzie się składał z gniazda Master i Slave. Do gniazda Master będzie podpięta na przykład pilarka do drewna, a do gniazda Slave urządzenie odsysające urobek z cięcia, wióry, pył i wykorzystam na przykład odkurzacz. W gnieździe Slave pojawi się napięcie dwieście trzydzieści woltów tylko gdy zostanie włączona pilarka do drewna. Wtedy automatycznie uruchomi się odkurzacz. Gdy wyłączy pilarkę, odkurzacz będzie działał jeszcze przez ustawiony czas, a następnie sam się wyłączy. Dodatkowo przy pomocy takiego przełącznika jak tutaj z podświetleniem zapewnię sobie możliwość przekształcenia gniazda elektrycznego Slave na zwykłe z ciągłym napięciem dwieście trzydzieści woltów. Czyli gdy będę potrzebował dwa gniazda do czegoś innego, nie będzie żadnego problemu. Projekt, jaki tutaj prezentuję, można wykorzystać na przykład do cięcia drewna, czyli do gniazda master podpięta będzie pilarka tarczowa, a do gniazda slave odkurzacz. Podobnie będzie z szlifowaniem, wierceniem, a może nawet i robieniem bruzd, czyli do master podepniemy sobie bruzdownicę, a do slave, e, odkurzacz. Myślę, że można by było to równie dobrze wykorzystać do lutowania czy do spawania, czyli spawarka czy lutownica do master podpięta, do slave wentylator wyciągowy, który by odprowadzał wszystkie zanieczyszczenia, które powstawałyby podczas lutowania. Projekt, który tutaj ja prezentuję, na pewno nie jest może i tani, bo równie dobrze można sobie kupić gotowe rozwiązanie, czyli na przykład listwę zasilającą z gniazdem master i slave i wtedy nie potrzebujemy tego wszystkiego budować, ale to rozwiązanie ma oczywiście też dużą zaletę, bo możemy je umieścić w szafie sterowniczej albo w rozdzielni. Dodatkowo przy pomocy tutaj tych różnych pokręteł ustawiać odpowiednie parametry. Pokrętło pierwsze umożliwia nam ustawienie dla gniazda slave czasu podtrzymania napięcia. Możemy ustawić od zera do stu dwudziestu sekund. Dwa pozostałe pokrętła służą do ustawienia amperażu. Czyli jeżeli w gnieździe master pojawi się jakieś urządzenie, na przykład byłaby to pilarka i tam będzie napięcie dwieście trzydzieści woltów, natężenie prądu powiedzmy na przykład dziesięć amperów, to sobie ustawimy tutaj maksymalnie dziesięć, jedenaście, dziesięć, jedenaście amperów i jeżeli by było coś innego, gdzie pojawiłoby się więcej niż te, ta wartość ustawiona, to automatycznie na y, gnieździe Slave nie pojawi nam się napięcie i nie uruchomi się na przykład odkurzacz. Oczywiście to gdybyśmy chcieli sobie coś takiego ustawić, możemy również wybrać opcję taką, że będzie cały czas załączona albo wyłączona, także możliwości jest tu naprawdę dużo. Ja przygotowałem sobie tutaj taki prosty schemat. Kolorem czerwonym zaznaczoną jest faza. Kolor niebieski to jest, to jest przewód neutralny i dodatkowo tutaj ołówkiem dorysowałem przewód ochronny dla gniazd. Ponieważ bardzo dużo będzie przewodów, najlepiej właśnie będzie to widać, w jaki sposób jest to wszystko przygotowane na takim schemacie. Tutaj na zacisku dwa i trzy mamy możliwość wybrania styku normalnie otwartego lub normalnie zamkniętego. Czyli tak, zacisk jeden i zacisk dwa, jedynka, dwójka. Tutaj mamy styk normalnie zamknięty, trójka normalnie otwarty. Obciążalność tych styków to szesnaście amperów, dwieście pięćdziesiąt woltów, prąd przemienny. Dobrze, w tym momencie zbuduję właśnie już na szybko taki układ, tak aby można było zobaczyć, w jaki sposób to działa. W kolejnym odcinku postaram się zbudować e, cały, cały taki, jakby powiedzieć, mobilny, przenośny e, układ, skrzynkę, gdzie będzie to wszystko już podłączone.
Zbudowałem już na szybko mój układ i pokażę Wam teraz, jak to działa. Tutaj mam gniazdo master. Sprawdzimy sobie napięcie. Jest tu dwieście trzydzieści woltów, prąd przemienny. Tutaj, gdzie jest ta żarówka, powinno znajdować się gniazdo slave. Ze względu na to, że e, chcę Wam pokazać, jak to działa, wykorzystam po prostu żarówkę, bo tak będzie najłatwiej. Ustawię sobie wartości minimalne na przekaźniku. I teraz ja do mojego przykładu podepnę tylko i wyłącznie, jak na razie, czajnik elektryczny. Normalnie wykorzystałbym na przykład mm, pilarkę. W momencie, gdy uruchomię tutaj to urządzenie, zapali mi się tutaj ta żarówka. Gdy urządzenie będę chciał już wyłączyć, automatycznie po dwóch sekundach zostaje wyłączona również żarówka, czyli był tutaj to gniazdo slave. Spróbuję sobie teraz ustawić nieco inny czas i podobnie jak wcześniej załączam, uruchamia się gniazdo slave, wyłączam i za kilka sekund zgaśnie żarówka. Tak jak wcześniej też opowiadałem, dodatkowo zbudowałem sobie tutaj taki przełącznik. Czasem jest taka potrzeba, że potrzebuję gniazdo master i gniazdo slave jednocześnie. Jeżeli chciałbym, żeby tu było cały czas napięcie w tym gnieździe, wystarczy, że sobie przełączę przełącznik. Będę automatycznie też widział, że napięcie jest w tym gniazdku dostępne cały czas, bo świeci się żaróweczka. I w tym momencie mogę wykorzystywać zarówno jedno, jak i drugie gniazdo. Po co w ogóle jest nam potrzebny taki układ na przykład? Słuchajcie, bardzo często jest tak, szczególnie jest to w firmach, że firmy na przykład mają jakąś pilarkę mm, albo coś do cięcia desek i dodatkowo jakieś urządzenie odsysające te wszystkie wióra i pyły. Ale Jest to bardzo często takie urządzenie, które nie ma automatyki. Czyli jeżeli chcemy, żeby odkurzacz też nam działał, to musimy automatycznie włączyć przycisk start na odkurzaczu i włączyć start na e, pilarce. Ale bardzo często zdarza się tak, że osoby zapominają włączyć odkurzacza albo myślą, a po co będę włączał na przykład dla dwóch desek. No i przyjdzie tak kilka osób, pomyśli tak samo i w tym momencie będzie taka sytuacja, że po kilku cięciach wąż odsysający te wszystkie mm, zanieczyszczenia zatka nam się. I wtedy pozostaje nam niestety tylko i wyłącznie ponowne czyszczenie węża. A przy pomocy takiego właśnie przekaźnika możemy sobie zapewnić, że będzie za każdym razem uruchamiany odkurzacz czy jakieś urządzenie odsysające. Uważam, że jest to dość praktyczne. Jak widać, wcale nie trzeba zbyt wiele, żeby zbudować taki układ. I co ciekawe, można to wykorzystać do różnych projektów. W następnym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób zabudowałem całość w jednej obudowie. Bo jak widzicie, powstaje tutaj no niestety bardzo, bardzo dużo przewodów. A będę chciał przygotować taką kostkę mobilną, którą będę mógł zabierać na przykład w różne inne miejsce, aby wykorzystać możliwości tego przekaźnika. Dzisiaj to, dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć.